A gdy nie masz samochodu, dzieci, psa, kota, chomika i pijesz jedno po pracy, to jesteś czy nie nieuzależniony? Pozdrawiam. No, przyjacielu, może nie masz tego samochodu, bo pijesz właśnie codziennie piwo. Może nie masz psa, nie masz chomika, nie masz rybek, nie masz żony, nie masz pracy, bo pijesz właśnie to piwo. Zastanów się nad tym może, że coś może źle robisz. Ta samotność może jest u Ciebie, może nie ma. Co to mnie obchodzi? Dla mnie najważniejsze jest to, że jeżeli ktoś pije codziennie, jeżeli coś robi coś codziennie, nie mylmy z tego z fizjologicznym podejściem, czyli nie wiem, siku robię, jestem uzależniony od kurde robienia siku. Nie. Że jem codziennie, jestem uzależniony od jedzenia. To są rzeczy, które musimy robić fizjologiczne. Ale jeżeli chodzi o picie alkoholu, jeżeli codziennie musisz wypić po pracy piwo, why, why, o co chodzi, dlaczego? Czemu nie mogę nie pić przez tydzień, dwa, trzy, miesiąc, rok, pół roku, pół roku? Nie wiem. Zastanówcie się nad tym. Nie wszyscy są uzależnieni, ale wszyscy mogą się uzależnić. Ja ostrzegam ludzi i próbuję edukować, żeby nie wchodzili w to. Ja wiem, że to jest ciężko wytłumaczyć osobie, która, <clears throat> której sprawia to przyjemność i ona jest, u, fajnie wyluzowany jestem, ale codziennie? Na tym trzeba się zastanowić. I nie chodzi o to, że wszyscy, którzy piją codziennie piwo, już są uzależnieni. No ale pracują na to. Pracują i to bardzo ciężko. To nie jest zdrowotne i to nie jest zdrowe, dlatego żeby normalnie funkcjonować. Po co? Po co? Zostańcie w tym nieuzależnieniu. Ile osób uzależnionych, którym pomagam, by zrobiło wszystko, co ich mocy, żeby wrócić do tego stanu, że mogą wypić, ale nie muszą. Jak ja bym wiedział to, co teraz, to też bym tego nie zrobił. Więc staram się ostrzegać, przestrzegać, edukować ludzi, żeby uważali na to. A to, czy to wy będziecie pić, czy nie pić, co to mnie obchodzi? To jest wasze życie, wasza sprawa. Ale po co? Są naprawdę lepsze rzeczy do robienia niż codziennie picie, czy jaranie jointów, czy zażywanie jakiejś substancji, żeby się trochę poczuć lepiej. Nie niszczcie sobie życia tak, jak wielu sobie zniszczyło i już nie wyszło. Już nie dało rady powrócić. O to mi najbardziej chodzi. Nie idźcie w kierunku, który jest zły. Przyznajcie się, popatrzcie, poobserwujcie, zróbcie sobie detoksykację. Ograniczcie pewne elementy waszego życia, picia, ćpania czy coś. Zobaczcie, posprawdzajcie się, pójdźcie do specjalistów. To jest bardzo istotne. Dobra, trzymajcie się.